Włoska Akademia Kulinarna i Tefal, co robimy gorgonzole śliwki, no, no zobaczymy razem. Nowy zestaw noże Tefal Eversharp Pro. Posiekam trochę orzechy laskowe, gdzie lądują do patelnia. Nóż zostaje zawsze ostry dzięki ostrzałka zabudowana. Teraz dajemy trochę oliwa, rozmaryn do naszej orzechy i następny nóż kroimy nasze śliwki na dwa i potem jeszcze raz na dwa. Orzechy są prażone, troszeczkę sól i możemy obok do miseczka. Na tej sama patelnia jest trochę oliwa extra vergine, płatki chili, rozmaryn i tu smażymy nasze śliwki. Tak, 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 trochę miesiu, miesiu. Następny nóż, teraz do chleba, kroimy kromki chleba. Śliwki są już gotowe i dalej też do miseczka. I teraz e, robimy chleb, oliwa i fajnie, dopóki jest fajnie chrupiące. Potem smażymy do chleba ser gorgonzola, dodajemy śliwki i ostatnie orzechy. Zestaw jest na super cenie. Przepis do aplikacji My Tefal, jak zawsze, buonissimo. Ciao!